Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj według codziennego planu czytania Bożego Słowa miałem do przeczytania Księgę Jeremiasza, pięćdziesiąty drugi rozdział, który jest świadectwem wierności Boga wobec Jego Słowa. Jeremiasz przez lata ostrzegał, że niewierność, pycha i odrzucenie Bożych dróg doprowadzą Judeę do ruiny. No i właśnie, pięćdziesiąty drugi rozdział to nie tylko kronika zniszczenia, ale przede wszystkim świadectwo wierności Boga. Historia w tym rozdziale pokazuje, że Boże Słowo zawsze się wypełnia, zarówno w sądzie, jak i w miłosierdziu. Upadek Jerozolimy jest dramatycznym obrazem skutków duchowego zaślepienia. Miasto, które miało być święte, stało się miejscem zniszczenia. Król, który miał prowadzić lud do Boga, został oślepiony. Jest to taki symbol i przypomnienie dzisiaj dla nas, że grzech odbiera duchowy wzrok. Jednak wśród ruin Jerozolimy pojawia się iskra nadziei, ułaskawienie, które dokonuje się w trzydziestym pierwszym wersecie pięćdziesiątego drugiego rozdziału. Lecz w trzydziestym siódmym roku od uprowadzenia Joachina, króla judzkiego, w dwunastym miesiącu dwudziestego piątego dnia tego miesiąca, Ewil-Merodach, król babiloński, w roku wstąpienia na tron ułaskawił Joachina, króla judzkiego, i uwolnił go z więzienia. Ten krótki fragment o Joachinie pokazuje, że Bóg nigdy nie zapomina o swoich obietnicach. Choć wszystko wydaje się stracone, On zachowuje resztkę nadziei i początek nowego odrodzenia. Jeremiasz pięćdziesiąty drugi rozdział uczy nas, że Bóg jest wierny swojemu słowu, nawet gdy człowiek nie jest. Że sąd nie jest końcem historii, bo po sądzie zawsze może przyjść od nowa. Że nadzieja Boża przetrwa nawet w niewoli, jeśli człowiek zachowa wiarę. pięćdziesiąty drugi rozdział to rozdział o prawdzie, sprawiedliwości i nadziei, która przypomina, że nawet w najciemniejszym czasie Bóg przygotowuje światło odkupienia. Może dzisiaj przechodzimy właśnie przez najciemniejszy moment swojego życia. Może dzisiaj czujemy, że to jest najciemniejszy czas, który kiedykolwiek przechodziliśmy. Pamiętajmy o tym, że Bóg przygotowuje światło odkupienia dla tych, którzy są wierni, którzy zachowują wiarę, którzy pokładają w Bogu nadzieję. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia sobie na dobry dzień w poniedziałek, a już dzisiaj tradycyjnie zapraszam Was na niedzielne nabożeństwo dziesiąta trzydzieści do naszej kaplicy na ulicy Farnej dziewięć w Inowrocławiu, jak również do naszego kanału na YouTubie. Link będzie podany też na Facebooku. Błogosławionego weekendu.